Urodziłem się w Moskwie w 1937 roku 15 grudnia w więzieniu Butyrki, największe więzienie Moskwy. Moi rodzice znaleźli się w Moskwie już w 29, matka parę miesięcy później, w 30, z Berlina, gdzie byli od 27 i do Moskwy przyjechali jako polityczni emigranci. Oni byli, obydwoje byli członkami partii KPP. 31 sierpnia aresztowano ojca. Kilka dni później aresztowano matkę. Tak, w szóstym miesiącu ciąży była, więc ja Moskwy z tych pierwszych moich lat życia nie znam. Ojciec został aresztowany, przyszli NKWD, zaczęli robić rewizję. On nie był pierwszym. Mój ojciec już ta fala szła od jakiegoś czasu, co najmniej 2 tygodni, od chwili wydania tego rozkazu Jeżowa, polska akcja. Od matki oddzielono mnie, dokładnie nie wiem, ale być może się dowiem, dlatego, bo ja jeszcze szukam dokumenty. Regułą było, że od roku do półtora musi zostać dziecko oddzielone od matki. W końcu znalazłem się w tym Ukta, gdzie była zona, lagier, i w tej zonie pracowała moja mama. Czyli byłem już bardzo pod jej kontrolą. Ja mogłem ją odwiedzać, kiedy chciałem. Wszystkie dzieci były dzieci wrogów ludu. Wszystkie co do jednego. Ojcowie przeważnie już nie istnieli. Nagle obudzili nas wszystkie, wszystkie płaczą i moja mama przyszła. <clears throat> Dostała zwolnienie z zony. Przyszła, ona mnie zaczęła ubierać i zaczęła opowiadać, że mi uszyła ciepłe spodnie. I ubierała mnie i gadała cały czas, żeby mnie rozproszyć. I oczywiście, że to tylko tymczasowo, że ja niedługo wrócę i tak dalej. I zabrali nas. I pojechaliśmy statkami po rzece. I przywieźli nas do tego Komi, wyładowali. Potem nas wprowadzili do to już był piętrowy dom nagle, 2 albo 3 piętra. Wprowadzili, nasza opiekunka, też więzień, ze strażą ona była oczywiście, pożegnała nas po 5 minutach. Dzieci siedzą sobie na podłodze i nagle patrzy się na mnie ta kierowniczka i mówi: ty, wyskakuj ze spodni. No to mi serce stanęło. To był pierwszy podarunek mojej mamy i one były ciepłe. To ja czułem, mnie było ciepło. I rzuciła mnie cienką, podartą szmatę. I musiałem zdjąć te spodnie. To był straszny szok. Od tego momentu ja zapomniałem, że ja mam mamę.
Tak się to na śmierć zapomniałem. Tam nas głodzili. Kradli na naszych oczach naszą kaszę. Oni cedzili. Kocioł duży, taka zupa z kaszą, kasza na tym sicie, a my dostajemy wodę. Kiedyś nawet taki przyjemny zapach był z kuchni. To mi objaśnili starsi koledzy, że to kotlety robią. No tak, oczywiście, oni piekli kotlety, ale nie dla nas. W ten sposób. Także na wiosnę myśmy chodzili po polu i wygrzebywali ziemniaki, które w ziemi zostały, ale to było zgniłe. No to jak się tą lejącą się czarną masę trochę odgarnęło, to można było, no to myśmy to jedli. W sypialni, olbrzymie sypialnie. Nie chciało im się palić. Prawdopodobnie dostali drzewo. Przecież naokoło tajga, cała komie ASSR, to przecież ta tajga. O, ale nie palą. Zamarzała woda w wiadrze, nie wiem do czego to wiadro było potrzebne i ta woda. I ja się moczyłem, noc w noc byłem mokry. Za to dostałem po szyi, jak to się mówi. I straszne rugania, bo to już wypiechniało. Tam się robaki zalęgły, takie białe, czarne. Był mądrzejszy, ja je zjadł. I oczywiście im się to nie podobało, no to bili, bili. Bili wszystkich. Po głowie oni bili, tak? Bo to małe dzieci, to niewygodnie inaczej. Ale to byli kryminalne kobiety. Nienawidziły tych dzieci, wrogów ludu. To one były tak wychowane.